Peggy eighteen.
War. War never changes.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Rej. Dzisiaj chciałem was zaprosić na poradnik dotyczącego zbierania aluminium. Słuchajcie, pierwszą taką miejscóweczką, tak, to znowu jest ośrodek narciarski. Po prostu dlaczego, Reju, ty się z tego nie uwolnisz? Dlatego, że tu jest wszystko. Yy, słuchajcie, ja już o tym też mówiłem. Yy, są tutaj kijki narciarskie. Jeden kijek narciarski. Kijek nie narta. Nie, nie mylcie tego, gdyż z nart macie tylko drewno. Co wam zaraz pokażę. Z jednego kijeczka... Nie, przepraszam, włókno szklane. O, to też spoko. Jakby ktoś potrzebował. Yy, to z jednego kijeczka mamy dwa aluminium. A tych kijeczków jest chyba tutaj, nie, tak nie przesadzam, ale chyba ze trzydzieści. Czasami, żeby je zdobyć, to trzeba się namęczyć. A. Włókno szklane można później wziąć sobie i też sprzedać. Jak widzieliście, wychodził tutaj gracz i pewnie już coś pozbierał. Też kolejną ciekawą farmą y, aluminium, ale także właśnie stali, y, ołowiu, y, tak, y, są y, roboty. Dla osób na niskim levelu albo tym, którym się nie chce, polecam właśnie o tą tu miejscóweczkę. Centrum badań. Zawsze można się przelogowywać, wychodzić z tego miejsca, one się powinny też respić. Przynajmniej w środku. Natomiast dla osób bardziej zaawansowanych już w grze z wyższym levelem, którzy się nie boją poważniejszego starcia, polecam całą watogę, gdyż tutaj roboty w farmie tworzą się non-stop.
Właśnie, już jakiś, jakiś słyszymy. Szczególnie jeśli ktoś już ma zakończoną misję w Watodze, że roboty same nas nie atakują. W tym momencie musimy sami ich szukać. Ale w innym wypadku na wszystkie same do nas przylecą. Nie wiem, co jest lepsze. Słuchajcie, kolejną bardzo ciekawą miejscówką, którą poznałem tylko dzięki y, pewnemu youtuberowi z jego poradnika Freak Easy. Jest to angielskojęzyczny y, poradnik, więc dlatego stwierdziłem, że też przełożę to tutaj, więc special thanks for you, man. Y, jest sobie tutaj ten ośrodek, tak, wolnych stanów. Tutaj macie coś takiego jak klimatyzatory. Z jednego klimatyzatora mamy pokrywę chłodnicy, z czego idzie też nam dwa aluminium. Tych pokryw jest no tutaj dosyć sporo. Jak widzicie, nawet nie trzeba skakać do nich. Dobra, do niektórych trzeba podskoczyć. I sobie po prostu to zbieramy. Ja ma, jestem, mam kangurka mm, i plecak odrzutowy, dlatego mi jest pewnie łatwiej, ale jak widzicie, ja w ogóle nie, nie skaczę, podchodzę do ściany i zbieram. I jest. No, czasami trzeba poskakać. Teraz kolejną rzeczą, którą możecie zrobić, też którą zauważyłem yy, właśnie dzięki temu yy, youtuberowi, jest skoczenie sobie na byczek. Ja tak specjalnie skaczę, żeby, żeby nie korzystać za bardzo z plecaka. O. Skakujemy sobie tutaj na murek. Musicie mi niestety uwierzyć na słowo, każdy bez kangurka ani plecaka może tutaj wskoczyć. Skakujemy sobie tu i jesteśmy w środku. Kolejny, kolejny, kolejny. O. Żeby tego zgarnąć, to trzeba o, bo skoczyć na górę.
No, szesnaście. Co daje nam trzydzieści dwa aluminium. Kolejnym miejscem, do którego trzeba troszeczkę dojść, gdyż ono znajduje się tak no, po środku dwoma lokacjami, do których możecie się przenieść, jest tutaj właśnie ciężaróweczka, z której także możemy sobie pozbierać kijki. Jest ich z dziesięć. Oczywiście narty także możecie pozbierać, zawsze się przyda na handel. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Heja. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia. Heja.